Jesteśmy na Opolszczyźnie w pięknym, kwitnącym rzepaku. Rzepak kwitnie w tym roku o 2-3 tygodnie prędzej i porozmawiamy zarówno o tym, jak można i ten rzepak, i inne rośliny jeszcze w tym sezonie uchronić. I porozmawiamy o tym w gronie ekspertów oraz rolników. Jest ze mną pan Paweł Warunek, dyrektor Biura Ubezpieczeń Rolnych Towarzystwa TUW. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Oraz rolnicy panowie Łukasz i Mikołaj Pękal. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobry.
Zaczniemy najpierw od kwestii ubezpieczeń, bo jesteśmy właśnie na polu, gdzie tu przyjechaliśmy, była piękna, słoneczna pogoda, w tej chwili chmury, zaczyna padać i kto wie, czy grad nie lunie. Mówił pan podczas naszego ostatniego webinarium, że ta pogoda jest coraz większym utrapieniem dla rolników i widzimy to w tej chwili, że w ciągu 15 minut potrafi się zmienić drastycznie i przynieść z sobą negatywne zjawiska pogodowe, które mogą te piękne rośliny, które są wokół nas, uszkodzić. Dlaczego ta pogoda jest coraz bardziej gwałtowna? Dlaczego tak się zmienia? I dlaczego widzimy nasilenie tych zjawisk w Polsce i właściwie w całej Europie?
Tak, potwierdzam, pogoda jest coraz bardziej kapryśna. No niestety obserwujemy skutki ocieplenia klimatu. Czasami w Polsce to jest tylko 2 stopnie w przeciągu 50 stulecia. Natomiast ma to wpływ na gwałtowność zjawisk, na intensywność, ale to jest też klimat polski. Kwiecień, plecień, bo przyplata, trochę zimy, trochę lata. Natomiast rzeczywiście przy przyspieszonej wegetacji to te zagrożenia są zdecydowanie wyższe.
Panowie, a jak wam pogoda dokucza w ostatnich latach?
No, jest bardzo ciężko. Przez wiośniu było ciężko wjechać w pola, zrobić pracę tę, bo było bardzo wilgotno. Teraz po prostu sytuacja z dnia na dzień się zmienia. Raz ciepło, raz zimno, opóźnione dalej siewy kukurydzy, soi i no, czekamy, żeby się sytuacja poprawiła, żeby można było dalej skończyć te prace polowe.
A jakie ryzyka pogodowe w ostatnich latach najbardziej wam dokuczały?
Tak, susza, gwałtowne zjawiska, takie na przykład jak grad, huragan, deszcze nawalne, po prostu największe spustoszenia to robiły po prostu i uszkodzenia płodów, nie? Czasem nawet były sytuacje, że się straciło wszystko, nie? Przez pogodę, nie?
Pogoda jak na zawołanie coraz bardziej i nam dokucza, ale mam nadzieję, że zdążymy nagrać ten materiał. Panie Pawle, jest tak, że wśród tych czynników pogodowych, które najbardziej rolnikom dokuczają w skali całej Polski, wymieniał pan to podczas webinarium, jest grad, jest deszcz nawalny i są wiosenne przymrozki. Czy także w tym roku modele pogodowe, którymi się posługujecie, wskazują na to, że także to zagraża najbardziej rolnikom?
Tak, dokładnie. Teraz na chwilę obecną boimy się wiosennych przymrozków. Są zapowiadane na najbliższy czas. Widzimy też intensywność ubezpieczeń i zainteresowanie tym tematem. Tutaj od razu przypomnę, że w tych ubezpieczeniach jest 14-dniowa karencja. Więc jeżeli zawrzemy umowę dzisiaj, to dopiero ta umowa skuteczna będzie za 14 dni, więc niestety jak przymrozki przyjdą za 7 dni, to ta umowa No nie będzie obowiązywać, dlatego bardzo ważne jest, żeby ubezpieczać na początku sezonu albo na jesień. Teraz widzimy grad, co prawda drobny, ale akurat jak na zawołanie zaczął padać. Grad również jest przyczyną dużej ilości szkód. Tutaj mieliśmy kilka lat temu naprawdę poważne szkody gradowe, wymucone pola całkowicie. Kukurydza wtedy ucierpiała bardzo. I najczęściej grad jest kupowany teraz deszczem nawalnym, huraganem. Te zjawiska chodzą często szybko, są bardzo gwałtowne i naprawdę potrafią no, takie pole wymucić całkowicie i stworzyć no, potężne zagrożenie do ciągłości finansowej gospodarstwa.
Rozmawiamy około połowy kwietnia, ale jeszcze jest czas na to, żeby ubezpieczyć uprawy. Od czego w tym roku można jeszcze ubezpieczyć do końca kwietnia uprawy?
Tak, jeszcze można ubezpieczać od przymrozków wiosennych, ale zwracam uwagę na tą 14-dniową karencję, więc tak naprawdę te umowy no, już są bardziej wygaszane. Natomiast cały czas intensywnie ubezpieczenia trwają gradu, deszczu właśnie, huraganu. Suszę robimy bardzo ostrożnie, niestety no, taki jest klimat w Polsce, taka jest uprawa i taka częstotliwość suszy, że jest to takie ryzyko no, pod głębokim nadzorem, że tak powiem. I również powódź. Też jest zainteresowanie, ale na terenach zalewowych, gdzie no, nie za bardzo sprzedajemy takie umowy ubezpieczenia, więc te trzy najpopularniejsze ryzyka teraz, dotacja 65% zapowiadana przez ministerstwo na koniec roku 70%, więc myślę, że to jest naprawdę taki atrakcyjne i cenowo, i zakresowo zakres ubezpieczenia, który oferujemy.
Skoro wspomniał Pan o tych 70% dotacji, spodziewane zwiększenia na koniec roku, czyli kampania tak naprawdę jesienna ubezpieczeń na roślin ozimych na kolejny sezon, to czy Pana zdaniem to pobudzi wśród rolników większą chęć do ubezpieczeń, ponieważ obserwujemy w ostatnich latach, że właściwie mamy taki konstans, czyli mniej więcej stała kwota dopłat z budżetu państwa i stała mniej więcej grupa rolników w skali kraju, która się ubezpiecza rokrocznie. Czy Pana zdaniem to pobudzi kolejnych? No i także ten grad, który coraz częściej pada, także jak w naszym nagraniu, skłoni rolników do tego, żeby się więcej ubezpieczać.
No, mam nadzieję, że tak będzie. Poprzednie zmiany dopłat, bo przypomnę, że zastartowaliśmy od 50% dopłat, ministerstwo startowało, później było 65% dopłat, pobudzały intensywność ubezpieczeń, więc te 5% mam nadzieję, że też pobudzi, że też pokaże, że no warto ubezpieczać, to jest 70% dotacji będzie, 30% płaci rolnik za ryzyko, no, które występują, za które płacimy i no, które są praktycznie co roku występują na różnych terenach.
Panowie, grad w tej chwili pada, rzepak, jesteśmy na waszym polu, ten rzepak jest ubezpieczony od gradu?
Oczywiście, jest pełny pakiet objęty, oprócz suszy. Zimowe uprawy ubezpieczyłem już na jesień w Towarzystwie Ubezpieczeń Wzajemnym. Bardzo wysoko też, po prostu staram się to, żeby tak po prostu koszty poniesione i żeby po prostu w razie czego, żeby zostało coś tego, żeby jeszcze przetrwać trzeba było i odnowić produkcję. Na dzień dzisiejszy na wiosenne ubezpieczenia będą obejmowały kukurydzę i uprawę soi, bo tylko to mam do zasiania.
Rozumiem. Rzepak kwitnie 2-3 tygodnie wcześniej, jak mówiłem na początku nagrania. Czy nie boicie się, że, bo przymrozki też są na horyzoncie w tych modelach pogodowych najbliższy tydzień, dwa, nie boicie się, że będzie problem z rzepakiem?
No wszystko zależy dalej od pogody. Też To, co zaobserwowałem, bardzo pomagają też te opady deszczu i lekkość też śniegu nas wczoraj padał. Że po prostu te rośliny są troszeczkę wilgotne i to też je chroni i zabezpiecza przed tymi przymrozkami. To też dla nas na plus jest, nie? A ten grad, co te dzisiaj pada, no tak jest, no na razie on nie jest szkodliwy, nie? Bo szkody te jako takie nie robi, bo rośliny są zielone i po prostu elastyczne. Większy ten grad robi większe szkody, gdy rzepak już jest dojrzały po prostu i suchy, wtedy te szkody są dużo większe.
Panowie, jak jesteśmy przy rzepaku, to pochylmy się nad tym, co jest na polu. W tej chwili rzepak jest w takiej fazie, że to jest powiedzmy około do połowy kwitnienia jeszcze troszeczkę brakuje. Ale gdyby grad spadł na rzepak w tym momencie i uszkodził, to co się może wydarzyć, jeżeli chodzi o straty w plonie?
Powiem tak, moim zdaniem, jeżeli ten grad, co padał przed chwilką, praktycznie on szkody jemu nie zrobi. Bo te rośliny są bardzo zielone, elastyczne i to, co uderzy nawet grad, to praktycznie tą roślinę odbije. No jakby padał większy, mocniejszy i jeszcze do tego byłby wiatr, no to by mogło po prostu połamać, no to wtedy szkoda by była. Ale na dzień dzisiejszy to, co padało, to po prostu szkody nie zrobi. Ani dla kwiatu, ani dla rośliny.
Panie Pawle, z waszego doświadczenia, kiedy najwięcej szkód się trafia w rzepaku, w której fazie?
Gradowe zdecydowanie przed zbiorami i już w takiej fazie dojrzałości mlecznej. Natomiast teraz największym ryzykiem faktycznie są przymrozki wiosenne, ponieważ jeżeli one teraz przyjdą, no to tą partię kwiatów praktycznie całkowicie przymrożą. Łodyga będzie miała charakterystyczny taki esowaty kształt i to piętro łuszczyn nam praktycznie wypada.
Gdyby wystąpiło uszkodzenie rzepaku, to jakie są pana działania, co pan robi po kolei jako rolnik, który ma ubezpieczone uprawę?
Przychodzę na pole, sprawdzam po prostu, czy jest szkoda już jest widoczna. Jeżeli jest widoczna, zgłaszam to do firmy ubezpieczeniowej drogą mailową lub dzwonię na infolinię. Zostaje zarejestrowana szkoda, wystawiony jest numer szkody i po prostu do 14 dni od zgłoszenia kontaktuje się ze mną likwidator. Jeżeli na przykład jest to też zbiór rośliny odbywa się i w danym czasie nie jest likwidator w stanie dojechać, to po prostu proszą mnie, żeby zostawić pasy kontrolne na poszczególnym polu, w poszczególnych miejscach, gdzie to po prostu robię, bo już miałem takie sytuacje, zostawiam i po prostu ten likwidator dojeżdża za jakiś czas i przyjeżdża i szacujemy, oceniamy straty wtedy na takim tym, nie? Żeby po prostu ten zbiór się odbył, żeby nie nastąpiła większa strata jeszcze, nie?
Jesteśmy akurat na polu rzepaku, ale jeszcze, jakie jeszcze są uprawy w gospodarstwie i czy je pan też je ubezpiecza?
Ja gospodarstwo mam o powierzchni 110 hektarów, 30 hektarów mam rzepaku, Sieję również pszenicę ozimą, tak samo jest ubezpieczona w pełnym pakiecie oprócz suszy. Rzepak tak samo jest w pełnym pakiecie ubezpieczony. Pszenżyto tak samo, kukurydza ubezpieczona jest na wiosnę. Teraz w tym roku będę też prowadził zasiewy soi. Również będę ją ubezpieczał, choć nie ma dopłaty do soi, ale tak samo ją ubezpieczę po prostu, bo to no, dzisiaj nigdy nic nie wiadomo, czy się zbierze, czy się nie zbierze, nie? Tą uprawę. Dlatego chcę to też ubezpieczyć z własnych środków i nie będę patrzył po prostu na dopłaty, tylko ubezpieczę, żeby zabezpieczyć się też i ten.
To od razu pytanie, właśnie do pana Pawła pytanie o tą soję, bo czy jest w takim razie na horyzoncie gdzieś także ubezpieczanie tych roślin białkowych?
Ja tutaj Tak, znaczy ja doprecyzuję, do soi jest dopłata, także spokojnie, panie Łukaszu, jest dopłata, bo ją traktujemy jako rośliny właśnie strączkowe. Natomiast jest to niedoregulowane w aktualnej ustawie i ta ustawa, której projekt teraz możemy już sobie tam podglądać na stronach ministerstwa, już pokazuje wyraźnie, że soja jest traktowana jako roślina strączkowa, natomiast gryka jako zboże, bo tutaj też gryka była ubezpieczona z dopłatami, natomiast nie było wyraźnie to wskazane w ustawie, że to ona wchodzi też w kategorię zbóż. Katalog ustawowy będzie rozszerzony i oprócz tego, że będzie doprecyzowana soja i gryka, to dojdzie nam gorczyca, słonecznik, len, konopia, rośliny zielańskie i bobowate drobnonasienne.
To jeszcze wrócę na chwilę do kwestii suszy. Wspominał pan, że pszenica ubezpieczona poza ryzykiem suszy.
Tak.
Czy to znaczy, że w ostatnich latach tu w waszym rejonie ta susza nie była dokuczliwa?
Była dokuczliwa, tylko po prostu te warunki, co rząd proponuje nam, to jest no, niezadowalające, bo składki są bardzo wysokie, a firmy ubezpieczeniowe muszą się opierać na prognoza Instytutu Meteorologii Zarządzania Wodny w Puławach i to po prostu jest czasem tak, że u nas wystąpi susza. W mojej miejscowości, tak jak mam akurat taki region, że po prostu mniej wody pada, a wioskę dwie dalej już po prostu nie wystąpi. I ja już tej szkody nie dostaję po prostu, bo biorą całym, ten instytut po prostu określa, że w tym regionie nie wystąpiło, nie?
Czyli ta sieć tych stacji meteo, które badają, jest za mała.
Jest za mała.
To jest to, co często rolnicy zgłaszają, że jest problem właśnie taki, że mimo tego, że susza fizycznie wystąpi na polu, to system monitorowania suszy jej nie widzi.
Dokładnie. Dokładnie. Tak jak pan mówił właśnie, nie? I to jest właśnie no, troszeczkę źle robione, bo moim zdaniem powinien przyjść czy komisja na przykład, tak jak przedtem było z gminy, czy w ogóle powołana powinna być komisja z osób, które się na tym po prostu znają, przyjść, oszacować, stwierdzić to i ten, nie? Mój tak jak ona w mojej miejscowości, gdzie się znajdujemy tutaj, z tej części po prostu Było w porządku, a już z drugiej części wioski już jeden deszcz przyszedł mniej i już susza wystąpiła i nawet 30-40% straty plonu była.
No to właśnie o to zapytam, bo w zeszłym roku czy zgłaszał pan straty suszowe przez aplikację Zgłoś szkodę rolniczą i jaki był efekt tego zgłoszenia? Czy uznano panu 30% minimum strat, czy nie?
Nie miałem. Miałem gdzieś w granicach około 8-9%, nie? Na ten zgłoszenia.
Czyli to jest też ten efekt tego systemu monitorowania, który was w ten sposób traktuje, że nie widzi tego.
Tak. Dokładnie. I dlatego dużo rolników po prostu daje sobie z tym spokój, nie zgłaszają w ogóle tego, bo to po prostu jest tylko, no jak to się mówi, masę biurokracji, dużo dokumentów trzeba po prostu przygotowywać do tego, a praktycznie nic się z tym nie osiąga. Nie? Raz może na 10 zgłoszeń, że się uda coś po prostu wywalczyć, zrobić, nie? Odnośnie suszy, nie? Dlatego oprócz suszy ubezpieczam wszystko. Od ognia, nawet rzepak potrafię ubezpieczyć od ognia, nie? Gdzie tam niby nie zalecają, żeby ubezpieczać ten, bo się nigdy nie zapalił, nie? Ale śmieszne pieniądze są, dlatego biorę to i ubezpieczam też, nie? Żeby mieć pełny pakiet i nie rozdrabniać tego, to ten, razem ubezpieczam i...
Mamy taką sytuację, że nie chcielibyśmy tych skutków negatywnych na polu, nie chcielibyśmy gradu, deszczu nawalnego, przymrozków ani innych nieszczęść, ale one się niestety dzieją. A jeżeli już rolnika dopadnie taki problem, to jaka jest procedura, jeżeli chodzi o zgłaszanie takiej szkody i likwidację? Gdyby się wydarzyło coś na polu, to w jaki sposób to się odbywa, w jaki sposób rolnik informuje, w jaki sposób jest to szacowane i jak wygląda wypłata?
Tak, w pierwszej kolejności trzeba zgłosić taką szkodę. Są takie dwa główne kanały zgłoszenia szkody. Jedno no to jest telefonicznie, ale ja jednak zalecam przez stronę internetową, ponieważ szkody często powstają masowo, więc wtedy infolinia, która na co dzień daje sobie radę, niestety po takich huraganach czy intensywnych zjawiskach no trzeba troszkę czekać na swoją kolejkę, a to jest zawsze no, nerwowy okres, każdy chce jak najszybciej, żeby ten proces likwidacji szkody nastąpił, więc wtedy bardzo dobre jest zgłoszenie przez stronę internetową, potem kontaktuje się likwidator, przyjeżdża na pole, ogląda te oględziny szkody. Jeżeli może oszacować straty zaraz po oględzinach, no to wtedy jest przygotowany protokół i jest przygotowana wypłata. Natomiast są sytuacje, kiedy nie wiemy do końca, jaką dane zjawisko spowodowało szkodę i wtedy są oględziny powtórne, kiedy wegetacja troszkę jeszcze trwa albo przed zbiorami i wtedy jest jakby takie oględziny kolejne. Czasami są szkody zaraz przed zbiorami, tak jak pan Łukasz tutaj powiedział, że najgorzej rzepak jest narażony zaraz przed zbiorem i wtedy, żeby nie opóźniać zbioru, dajemy zgodę na zostawienie pasu kontrolnego i likwidator szacuje szkodę na tym pasie kontrolnym, żeby tutaj też jakby nie wstrzymywać rolnika, nie dawać roślinie kolejnej <laughs> szansy ucierpienia od zjawisk atmosferycznych.
Czy na bazie doświadczeń z poprzednich lat może powiedzieć, kiedy są takie właśnie wąskie gardła, kiedy jest dużo zgłoszeń tych ryzyk i często trzeba ten pas kontrolny zostawić, bo nie jesteście w stanie obsłużyć naraz zgłoszeń, które od rolników spływają, a wiadomo, że prace polowe często, tak zwłaszcza zbiory, na przykład w okresie letnim, muszą postępować.
Zdarzają się, tak. Niestety ten grad najbardziej intensywnie pada w okresach niestety żniwnych, tak jak było pokazywane na wykresie na seminarium, lipiec, sierpień, kiedy są zbiory prowadzone, więc no, zdarzają się tereny, gdzie te pasy kontrolne to jest taka codzienność, ale musi być na pas kontrolny zgoda, czy likwidator wiemy, że nie przyjedzie, pomimo rozbudowanej sieci likwidatorów, wtedy rolnik wie, zostawia ten pas zgodnie z ogólnymi warunkami ubezpieczenia i na tym jest przeprowadzony ten. My pas też możemy zweryfikować jeszcze na zdjęciach satelitarnych, kosmicznych, kiedy on był zostawiony, więc to jakby wszystko my też kontrolujemy. Te procesy likwidacyjne są bardzo już rozbudowane i takie sprawdzone od wielu lat, ponieważ towarzystwo jest w systemie dotowanym od początku, więc już mieliśmy kilkanaście lat, żeby dojrzeć w tym procesie i go udoskonalić.
Podczas naszego webinarium dopłaty i finansowania rolnictwa, czyli co czeka rolników w 2024 roku, mówił Pan o tym, że ubezpieczenie upraw, czyli jest zagwarantowaniem sobie ewentualnej utraty plonu i dochodu z tego hektara, co w kontekście obecnej sytuacji rolników, która jest trudna z wielu przyczyn politycznych, pogodowych, także jeżeli chodzi o zmianę systemu finansowania, bo niektórzy rolnicy skarżą się, że dopłaty są teraz nieco niższe, jeżeli chodzi o ten nowy system, że jest to szczególnie ważne. Jaka jest Pana rekomendacja dla rolników, jeżeli chodzi o taki, mówi Pan o tym w szerszym kontekście, jeżeli chodzi o patrzenie na finanse swojego gospodarstwa, w kontekście właśnie tej dbałości o zapewnienie płynności finansowej w takim szerszym kontekście?
Ubezpieczenia nie są jedynym narzędziem zarządzania ryzykiem, ale moim zdaniem są bardzo ważne. Pamiętajmy też, że ubezpieczenia zależą od sumy ubezpieczenia, czyli od ceny tych płodów, czyli nie jest tak, że ktoś ponosi większe koszty i ma niższy dochód gospodarstwa, a płaci większe ubezpieczenie, bo wręcz trend jest taki, że ubezpieczenia spadają, ich cena spada z roku na rok lekko, więc to jest koszt między 50 a 200 kg pszenicy, na przykład ubezpieczenia takiego areału pszenicy, więc naprawdę to znikomy koszt do całości kosztów, które się ponosi w gospodarstwie, a rzeczywiście przy tych poważnych szkodach, przy tych szkodach całkowitych, no to to jest jedyne narzędzie takie pomocowe, no bo od suszy często państwo dopłaca, od powodzi dopłaca, ale od gradu, jeżeli on jest pasowo w jakimś danym gospodarstwie, no to tych dopłat takich od państwa nie ma. Wtedy no, ubezpieczenie jest jedynym takim narzędziem, żeby pokryć te szkody i żeby odtworzyć produkcję.
Panowie, jak wy się zapatrujecie na ubezpieczenie upraw, jeżeli chodzi o zabezpieczenie plonu w gospodarstwie i też takiej ewentualnej płynności finansowej?
Ja uważam, że rolnicy powinni się wszyscy ubezpieczać i nie część gospodarstwa, tylko całe gospodarstwo powinno być ubezpieczone i również maszyny, wszystko tak jak ja tutaj mam właśnie ubezpieczone, bo to jest praktycznie, no dzisiaj pracujemy i my do końca nie wiemy, czy my to zbierzemy, bo przyjdzie, tak jak miałem parę lat temu, bodajże chyba w 2012 czy 2015 roku, przyszedł grad 5 minut i było po wszystkim i 100% szkód było. Nie było co po prostu zbierać, tylko pojechaliśmy, żeby wyczyścić stanowiska, żeby było można pracować dalej. No i straciło się praktycznie wszystko dzięki temu, że miałem ubezpieczone. Szybka reakcja towarzystwa, można było wejść, można było po prostu robić dalej te prace porządkowe, posprzątać, odnowić produkcję i no jakoś się przetrwało rok, nie? Bo jakby się nie ubezpieczyło, to podejrzewam masę gospodarstw nie dałoby sobie rady. Choć gmina nam też pomogła, ale dużo po prostu, no zasługa tutaj to, że było ubezpieczone jednak, nie? Dużo pomaga to, naprawdę.
Muszę też zapytać następcę, nie boisz się, myśląc o gospodarstwie, że takie właśnie nasilające się ryzyka pogodowe będą ci psuły pracę w tym gospodarstwie i zabierały dochody?
Czy ja wiem, no jak wjeżdżam w pole, no to zależy jaka pogoda, bo jak mokro jest, no to maszyna też ma ciężko. Nawet. A jak jest sucho, no to praca idzie wtedy.
To wiemy, do pracy polowych chodzi mi bardzo o taki kontekst, że planowanie przyszłości w rolnictwie, kiedy, jak mówi pan Paweł, nasilają nam się ryzyka pogodowe, jeszcze takiego ryzyka, że ta pogoda będzie psuła twoją przyszłość w rolnictwie.
No. Ja bym się obawiał, nie?
Znaczy ja bym, no obawiał się wtedy, bo to jest strata w plonie też, nie?
Ale myślę, że z dobrym zabezpieczeniem warto w rolnictwie być, bo rozumiem, że skoro jest następca, to myślę o tym, żeby jednak tym rolnictwem się zajmować.
Tak.
<laughs> A tu myślę, że
No jeszcze się uczy, nie? Bo to do szkoły chodzi, musi się po prostu dokształcać, uczyć i ten, nie? No i trzeba go poprowadzić po prostu, to jest młoda osoba po prostu i ten. I no trzeba pokierować nieodpowiednio, żeby po prostu tak się sytuacja z roku na rok zmienia, że po prostu ciężko przewidzieć, co będzie za rok, nie? No po prostu musimy tak wszystko to gonić, że ten, no czasami trudno aż, nie? Bo ogarnąć wszystko po prostu, żeby te prace polowe, tą biurokrację całą, nie? Bardzo cieszę się tutaj naprawdę z współpracą z towarzystwem, bo po prostu bardzo pomagają. Pilnują tych polis, komunikacji, tego wszystkiego, nawet polisy osób, tak jak mamy prywatnie ubezpieczeni, jesteśmy tak samo. Pilnują nam tego po prostu, kończy się, dzwoni, panie Łukaszu, kończy się, przedłużamy, robimy, o my oczywiście, nie? No i naprawdę współpraca bardzo, bardzo pozytywnie względem innych firm, naprawdę bardzo zadowolony jestem, nie?
innymi słowy, z dobrym wsparciem można sobie w rolnictwie poradzić i ja panom takiego wsparcia życzę. Życzę też, żeby ta opłacalność w rolnictwie po tym, powiedzmy, takim trudnym okresie, który teraz mamy, szybko się podniosła i żeby warto było w rolnictwie być i żeby także młodzi następcy o tym rolnictwie cały czas myśleli, bo przyszłość zdecydowanie rolnictwa jest w młodych rolnikach, którzy będą chcieli przejąć pałeczkę od ojców i dalej się tym rolnictwem zajmować. Jak Państwo widzą, udało nam się naszą rozmową pokonać ryzyko pogodowe w postaci gradu i ten grad przegonić. I jeszcze raz przypominam na końcu, panie Pawle, do kiedy można się jeszcze, jakie uprawy w okresie ubezpieczyć?
Tak, my ubezpieczamy do końca zainteresowania rolników. Przeważnie kończymy sezon ubezpieczenia upraw tych wiosennych w połowie lipca. Natomiast to też troszkę zależy, jak występują ryzyka, bo jeżeli już na przykład są intensywne opady gradu, no to wtedy na tym terenie blokujemy dalszą sprzedaż, no bo wiadomo, to już może być ubezpieczenie po szkodzie, też chcemy tego uniknąć. Natomiast tak tutaj cały czas można rzepak, cały czas można zboża ubezpieczać, kukurydzę, buraki, ziemniaki, te wszystkie ryzyka, grad, deszcz nawalny, huragan, z dozą takiej ostrożności wiosenne przymrozki i z dozą ostrożności susza.
Dziękuję bardzo. A zatem jeszcze jest szansa, żeby swoje gospodarstwo zabezpieczyć i warto z tego korzystać. A jak już wspomnieliśmy wcześniej, na koniec tego roku jest już oficjalna propozycja rządu o tym, żeby zwiększyć dopłaty do ubezpieczeń upraw do 70% już od nowego sezonu ubezpieczeń, który się rozpocznie. Panie Pawle, kiedy?
Zapewne początkiem września rozpoczniemy kampanię zimową, wtedy podstawowe ryzyko, ujemne skutki przezimowania. Zimy w ostatnich latach były łagodne, ale to nie znaczy, że nie wrócą zimy z 2012-2015 i nie spowodują bardzo dotkliwych strat, więc cały czas też o tym trzeba myśleć.